W klubie Big Beat odbyła się kolejna hip-hopowa impreza. Tym razem do Trzcianki przyjechali poznańscy artyści. Organizatorami wieczoru była trzcianecka grupa o nazwie trzy sześć dwa. Na koncert przyjechali młodzi mieszkańcy Czarnkowa, Piły, Wałcza oraz Wielenia. Gwiazdami wieczoru byli OWAL, M C dwa oraz D J Hen. Na scenie wystąpił także zespół T M C Trzcianka z układem tańca breakdance. Gdy rozpoczął się koncert, cała sala poderwała się do rytmicznego tańca. Promowane były najnowsze płyty Rap na styk oraz przedpremierowa promocja płyty Mezokracja. Były także autografy i wspólne zdjęcia. Wśród gości spoza miasta dało się słyszeć, że Trzcianka staje się wysepką dobrych imprez hip-hopowych w byłym województwie pilskim. Póki co organizatorzy nie planują kolejnych biesiad.
Słuchajcie, jeszcze raz. Jak spina cię, ciężko na świat walizą. Dzięki temu oczy widzą dwa razy trzy horyzont i o to chodzi. W końcu po to tu jestem, aby cieszyć słuch, wzbudzać respekt tekstem.
Nie znacie refrenu? Ej, ej! Ten beat nie jest pojedynczy. Słuchajcie, jeszcze raz wielkie dzięki dla was. I zróbcie hałas, sporo hałasu za to, że byliście tutaj.
Ej, suczki, blondynki, szatynki, każda chce mieć link. Napędzane na drinki, za blinki swoje świnki. Klubowe castingi, suczek z rodowodem, do, do, do klubu podjeżdżają neoplanem, zgodnie z planem, potem gdzieś nad ranem. To nie jest mój świat, a świat. Ja nie boję się o stratę, to nie jest mój świat, a świat. Ja, ja, ja nie boję się o stratę, to nie jest mój świat, a świat. Ja nie boję się o stratę, to nie jest mój świat. Kamera start, cisza dookoła świci. Chcą zobaczyć za nie zysk, choć cisza, bo która poczuła ten zysk, on się zysk.
Cudownie.
Dobra. Yy, Owal, powiedz, jak rapnastyk się przyjmuje ogólnie w Polsce?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie chodzi może o sprzedaż, bo to jest nieistotne, ale ludzie słuchają, ludzie przychodzą na koncerty, jest zainteresowanie, widzę, że coraz więcej osób zna teksty, że wiesz, przychodzą się bawić, znają płytę i chyba to jest najważniejsze.
A jak zainteresowanie rapnastykiem w Trzciance?
No takie jak zawsze, że jestem tu chyba trzeci raz i zawsze jest skandal, zawsze publiczność jest bardzo żywiołowa i po prostu nie ma czegoś takiego, że musimy ludzi namawiać, ej bawcie się teraz, bo jest koncert, tylko po prostu ludzie sami są bardzo żywiołowi i, no i po prostu imprezy w Trzciance to każdemu zespołowi życzę, żeby mógł sobie zagrać tutaj, bo nie było imprezy, którą bym źle wspominał i ta jest kolejna, którą sobie zapiszę po tej stronie, że, że była super.
Co ja bym, co ja bym mógł dodać, yy, jeśli chodzi właśnie o yy, ludzi z Trzcianki, ponieważ tutaj lokalna telewizja na pewno interesuje was to nasza opinia o waszym mieście. Jak pierwszy raz tu mieliśmy przyjechać, to Trzcianka niewiele, niewiele mi mówiła ta nazwa Trzcianka. Wręcz myślałem, że to jest jakieś takie bardzo, bardzo małe i bardzo takie średnie, średnio fajnie tam będzie. Przyjechaliśmy tu po raz pierwszy, było niesamowicie, no i potem posypało się koncerty Ascetów i nasze, potem znowu przyjechaliśmy tu drugi raz, trzeci raz Owal, to czwarty jesteś? Który raz tu jesteś?
Trzeci.
Trzeci raz jestem w sumie drugi, ale nie mogłem z przyczyn obiektywnych. Ale Trzcianka teraz w Wielkopolsce, w Poznaniu jest postrzegana jako taka naprawdę enklawa dobrego, dobrego hip-hopu, no.
Oaza, oaza hip-hopu.
A ty, D J Hen, jako reprezentant Loto Faders, jak postrzegasz, jako pierwszy raz jesteś w Trzciance?
Ja ci powiem, wiesz co, że jestem pierwszy raz w Trzciance i żałuję, że nie byłem tutaj wcześniej. Mam nadzieję, że przyjadę tutaj jeszcze następnym razem. Ja słyszałem tylko, jak Owal był wcześniej, jak opowiadał po prostu o Trzciance. Także z jego opowieści nie było po prostu najmniejszych wątpliwości co do tego, że przyjadę tutaj na pewno zobaczyć, jak jest. I słuchaj, na publiczność ta, która jest tutaj w tym klubie, jak odbiera, wiesz, jeżeli Patrzą po prostu na ciebie, jak gra, i nie spodziewałem się takiej reakcji na, wiesz, ze względu na muzykę, jaką gram, i na D J-a, także mam nadzieję, że przyjadę do was jeszcze raz i, i, i zagram na pewno.
Czyli trzciańska publika daje, publika daje to z serca, tak jak w kawałku Owala, tak?
Dokładnie, z serca, w Trzciance jak z serca, weź poznaj te miejsca. Nie, no jest super, naprawdę, no. Niewiele jest miast, w ogóle jeszcze organizacja imprez, wiesz, przyjeżdżasz. To są drobiazgi, ale wiesz, ludzie, którzy grają, to zbierają, identyfikatory super zrobione, super plakaty, wiesz, bierzesz sobie bilet na pamiątkę, wiesz, że patrzysz na miasto plakatowane, że to wszystko jest super zorganizowane i przyjeżdżasz do dużego miasta i czasami jest o wiele gorzej, wiesz, przyjeżdżasz i ktoś ci mówi, dobra, grasz tutaj za chwilę, yy, a mówię, żeby mnie ktoś puścił za scenę, nie no, powiesz, że grasz coś, wiesz, tu przyjeżdżasz, przyjmują cię, wiesz, zostawiasz rzeczy w domu, super jest, wiesz, jedziesz coś zjeść, jest super atmosfera i nie ma czegoś takiego, że organizator mówi, dobra, umawiamy się tyle, tyle, ty tu grasz i dobra, grasz, tu masz pociąg, wiesz, spadaj, nie? Wiesz, przyjeżdżasz, czujesz się jak u siebie w domu, no, no jest super, po prostu, nie?
Ja ci powiem jeszcze, że na tą ilość tutaj w klubie, jaka jest ludzi, to robią hałas, słuchaj, dwieście osób robi hałas jak za półtora tysiąca.
No właśnie.
Także dla mnie to było, słuchaj, wielkim zaskoczeniem, że ja nie słyszałem muzyki, nie słyszałem na odsłuchach, wiesz, co leci, jak dwieście osób krzyczało, wiesz, Trzcianka, zróbcie hałas, i robili hałas. Także
Współczynnik decybela na jedną osobę jest bardzo wysoki i za to macie wielkie pozdrowienia.
A ty, Mezo, y, zaprezentowałeś kilka kawałków ze swojej nowej płyty Mezokracja i widzę, że Trzcianka nawet z, z tego, co widzę, już mniej więcej znała materiał.
Znaczy no, to co mogli znać, to pewnie z promo mixu, który krąży w internecie.
Poza miejscu.
A to co gram, to, to co zagrałem dzisiaj dwa kawałki, to właściwie jest taka zajawka płyty bardziej. Mówię, teraz bardziej jest czas, że gramy materiał Owala, moja płyta jest jakby na, teraz dopiero wychodzi. Myślę, że zanim ludzie ją poznają, musi minąć kilka, tam dwa, trzy miesiące, żeby na koncerty zacząć jeździć porządnie z nią.